Szykujemy właśnie sprzęt, korzystamy z nawigacji elektronicznej GPS, która bardzo nam pomaga nie zgubić się po prostu na szlaku. Wczoraj też wykorzystaliśmy system monitoringu. Każdy uczestnik ma takie fajne urządzonko, które cały czas każdego monitoruje. Wczoraj zgubił się nam nasz przewodnik, bo stwierdził, że pojedzie inaczej. Cała wycieczka dotarła na miejsce przed czasem, on 2 godziny po wszystkich, ale się nie zgubił, wiedzieliśmy, że jedzie, bo mogliśmy go na komputerze monitorować.
Jesteśmy na pierwszym rajdzie 3D, tak sobie to nazwaliśmy, ponieważ rajd łączy trzy dyscypliny: jazdę konną, jazdę na rowerach i spływ Pilicą kajakami. To, co tworzymy, Łódzki Szlak Konny, pozwala na uprawianie różnych form turystyki. Rowerzyści i wczoraj, i dzisiaj są bardzo zadowoleni z trasy. Konni jeźdźcy pokonali ponad 8 godzin drogi. Dzisiaj jedziemy z Bogusławic do Smardzewic, gdzie będziemy się integrowali z jeźdźcami z konnej policji w Smardzewicach. Bardzo gościnnie mają nas przyjąć i być może będą nam towarzyszyli na pewnym odcinku na trasie do Królowej Woli. Jedziemy ze Smardzewic, grupa rowerzystów jedzie na rowerach do Tomaszowa, gdzie przesiądzie się do kajaków, którymi spłynie do miejscowości Zakościele. Następnie w Zakościelu z kajaków turyści przesiadają się na swoje rowery, a w tym czasie grupa z pojazdem konnym jedną drogą, a jeźdźcy drugą drogą dojadą do Królowej Woli. I na tym się skończy dzisiejszy odcinek rajdu.
Jechałam najpierw konno, potem na rowerze, a teraz będę miała przyjemność popłynąć kajakiem. Myślę, że jest to wielka sprawa, że można właśnie w trzech dyscyplinach jednocześnie na szlaku konnym mieć takie przeżycia.
Ja niestety nie miałam przyjemności jechania na koniu, jechałam na rowerze, teraz się przesiadamy w kajaki. Mam nadzieję, że na kajakach nas już deszcz nie zmoczy, tak jak na rowerach. I mam nadzieję, że będzie fajnie.